trochę, Koko! O mały włos byś mnie wywrócił! Wybacz, nie zrobiłem tego umyślnie. Hm. Jak zwykle. Liczę, że przyniosłeś mi wreszcie prawdziwe śniadanie! Nie jadłam nic od tygodnia! Co! Przyniosłeś mi drewno! Nie albo drewno! Mówiłam, że chcę owada! Żuka koko! Ej, nie złość się myślałem, że to owad żabciu. Nie wiedziałem. Może jesteś szybki, ale rozumem nie grzeszysz. Hm. Właśnie, pszczoły! O nich mi się marzyła. Pszczoły to prawdziwy przysmak. E, pszczółki, gdzie? Stuknij się w łapetynę i otwórz szerzej oczy. Tam przed twoim nosem, upoluj mi taką! Nie jestem taka szybka, zawsze mi uciekają. E, złapię ci taką pszczółkę, żabciu. <ścoughs> Słuchaj, Guciu, zobaczymy, kto skoczy najwyżej, ale nie wolno machać skrzydełkami. <totum> ja potrafię! <O>. <tum> <Jej>! <tum> Patrz, jak skaczę! <tum> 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 Patrz! O. Hej, Benio! Czy pruniesz się z nami pobawić? <tum> Mogę! Umówiłem się, że pójdę do wujka i pokażę mu kulkę. Spójrzcie, takiej udanej kulki jeszcze świat nie widział. Piękny kształt, piękna woń. O, moja śliczna. Wolę jej nie zostawiać na brzegu. Ktoś mógłby ją gwizdać. Benio! Uf, cari i zdrowie! No wreszcie, koko.